Cześć, witam was w tym krótkim odcinku. Ja jestem Krzychu i zapraszam do oglądania. A więc teraz pokażę wam dziewięćdziesiąt trzy overalla, e, e, środkowy pomocnik ofensywny. Bo o to prosiliście, a więc jest dwadzieścia lat, e, środkowy pomocnik ofensywny. E, zobaczycie sobie e, fizyczne, dribbling, podania, strzelanie, tempo. I jeśli chodzi o środkowego pomocnika ofensywnego, to wszystko. Ważne, żebyście wiedzieli, że sześćdziesiąt centymetrów wzrostu i czterdzieści pięć kilogramów jest najlepszy dla takiego piłkarza. A tym zaletami, archetypami to już waszym, znaczy archetypy oczywiście mają być te. Muszą być nawet te. A więc, a zalety to już do waszej dyspozycji. Macie link do takiego pliku, w którym podsumowałem te wszystkie atrybuty w jednym, w jednym pliku, do którego macie link w opisie. Ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że tym poradnikiem wam pomogę jakoś. To siema. A i jeszcze jedno, że zapraszam was na Discorda, w którym właśnie e, pomagam, e, jeśli chodzi o FIFA i inne takie rzeczy. Więc zapraszam, e, macie link do Discorda w opisie, jak i do tego pliku, więc siema.